Witajcie, witajcie. Dzisiaj bestia ze wschodu, czyli A K Intronik z dużą piętnastocalową cewką, dwie częstotliwości, dwa i czternaście kiloherców. I zobaczymy, jak działa z tą cewką na głębokich celach. Ustawienia, program trzeci. Pokażę Wam tylko podstawowe. Gain na szesnaście z trzydziestu, prędkość trzy. No i to tyle. Dostrojony już jest, także lecimy. Marszałek. Praski. Praski pion. Dukat. Z dukatem na tej cewce jest taki problem, że łapię go tylko z jednej strony. Idąc w tą stronę. Jeśli się skręcę, tak jak słyszycie, świnka, szóstak, talar. Podniosłem cewkę jakieś dziesięć centymetrów do góry teraz i nadal mamy sygnał. Cofnę się. Cisza. Także na tak niskim gainie mamy sygnał jeszcze dziesięć centymetrów nad. Sestercja, półgrosz i skarb. Także tak, moi drodzy, wygląda A K Intronik z tą cewką piętnastocalową. Dukata lepiej wykrywa cewka dziewięć na dwanaście, siedem sześćdziesiąt, ale niebawem, myślę, będę miał jeszcze dostęp do innych cewek, także będę miał większe porównanie. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, hej.